Już za parę godzin na tej scenie w Gliwickim Teatrze Muzycznym odbędzie się premiera musicalu Rodgersa i Hammersteina pod tytułem Dźwięki muzyki. Na tej scenie zobaczymy nie tylko aktorów zawodowych, ale również młodych artystów.
Wiem, że znajdę tam tej melodii smak, bo w sercu wciąż brak tej melodii dźwięk.
Miłość jest piękna, choć nic jej nie zapowiada, bowiem jest to historia o wdowcu, kapitanie von Trappie i o postulantce, czyli to jeszcze nawet nie nowicjuszce Marii, która pragnie poświęcić swoje życie Bogu. A tu rzeczywiście na skutek różnych zdarzeń, ale także i za sprawą chyba wspólnej miłości do dzieci, bo kapitan ma ich już 7, na wpół osieroconych niestety, a także za sprawą miłości do muzyki powstaje miłość między dwojgiem ludzi. To w taki sposób niezwykle naturalny, piękny, ale w tle jest aneksja Austrii, zabór przez Rzeszę faszystowską.
Kapitan von Trapp. Pani?
Wydaje mi się, że ten spektakl ma tak niesamowitą energię, że no wydaje mi się, że po prostu poniesie tutaj wszystkich i rozbawi całą publiczność i wzruszy przede wszystkim publiczność, bo to jest spektakl, to jest musical o niesamowitej przemianie pięknej dziewczyny, która rozsiewa miłość i patrzy miłością i kocha, jest kochana i to się czuje po prostu.
Ściągnęłam scenografa również z aprobatą dyrekcji Gliwickiego Teatru. No, jest to inna wizja, troszeczkę inna estetyka. Myślę, że to jest ciekawie, jeżeli się mieszają kultury i poznajemy innych artystów.
Re, do, mi, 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 sol, sol, re, fa, fa, la, si, si, do, mi, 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 sol, sol, re, fa, fa, la, si, si, do, mi, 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 sol, sol, re, fa, fa, la, si, si, do, mi, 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 sol, sol, re, fa, fa, la, si, si.
Dopasowywaliśmy tak naprawdę rodzaj ruchu do materiału, który mamy, czyli do dzieciaków, a dzieciaki są fantastyczne. A to była sama radość pracy z takim cudownym materiałem. Każde dzieci jest inne, z każdego staraliśmy się brać coś innego i ulepić z nich grupę i to się udało.
Ulepiliśmy z nich fantastyczne, spontaniczne, radosne rodzeństwo i myślę, że to będzie duży plus tego spektaklu. Te dzieciaki są urocze, z każdej z próby na próbę są coraz lepsze, natomiast pozostała w nich ta świeżość i radość i to jest piękne.
Ja się bardzo ucieszyłam, jak się dowiedziałam, że mam grać rolę Marii, ponieważ od razu miałam w oczach dzieci. Dzieci to jest to, co mnie czeka i trochę bałam się oczywiście tego, jak będzie się z nimi współpracowało i próby naprawdę nie były łatwe, ale to, ile oni przynieśli prawdy, po prostu zwykłej takiej dziecięcej prawdy do tego spektaklu, no to budowało, to przede wszystkim budowało nasze próby i nas same.
Myślę, że będzie barwny, zabawny, wzruszający, ciepły, familijny, z piękną muzyką, z którą myślę każdy wyjdzie w uszach i się jej nie pozbędzie przynajmniej na jeden wieczór.
Wkrótce trzaśnie mi się na lat, choć każdy czuły szept. Jak słodkich słów i wnet tęczy ów dziś może mnie wziąć na lep.
Myśmy się nie spodziewali, przygotowując się do tej premiery kilka lat temu, że gdzieś to nam się trochę nałoży na wydarzenia we współczesnej Europie, że gdzieś to będzie miało ten podwójne dno i jakby bardziej bolało. Ale myślę, że jednak najważniejsza jest tutaj ta opowieść o miłości, która, co tu ukrywać, zawsze zwycięży.